Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z unboxingiem, z paczką na Dzień Dziecka zrobioną, ale przyszła do mnie teraz. No i od razu mówię, że dzisiaj w plenerze nagrywamy, a dokładnie na moim balkonie, ponieważ w pokoju mamy remont, także niestety nie mogłam, ale tak, przechodzimy do paczki i przechodzimy do nowego narzędzia. Także tego, no. Jak poprosiłam mojego tatę, aby mi znowu pożyczył skalpel, powiedział nie, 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 masz to. Także dostałam nóż do tapet i dzisiaj tym nożem będzie operacja paczki. Let's get started. To już chyba powoli zaczynam kumać, jak się to otwiera. Także coraz szybciej będą szły unboxingi, mam nadzieję. Dobra. Coś tu jeszcze trzyma. Dobra, już nie trzyma. Dobra, jednej rzeczy już dziękujemy. Mamy drugą. Tak mniej więcej chciałabym, żebyście mieli bez spoilerów, także odfoliuję to. I zaraz do Was wrócę. Ok, paczka już odfoliowana. Tak mniej więcej wydaje mi się w kadrze. O, karteczka, dziękujemy za zakupy. Ktoś się podpisał? O, ktoś, ale niestety nie wiem kto. I teraz tak, może zaczniemy od tego. To jest piórniczek w kształcie kartonu mleka, na który polowałam od dawna. Są jeszcze dwa kolory, jest różowy i pomarańczowy chyba. Oprócz tego niebieskiego musicie sprawdzić. I bardzo długo go właśnie w sklepie nie było. I w końcu się pojawił, akurat jak chciałam, także cyk pyk. Dobra, zaczniemy może od wszelakich dodatków. Potem przejdziemy do mang. Może tego największego. Tutaj mamy obozy otaku, także z Oriona. Pocztówka z magii. W sumie samego magii jakoś tak nie czytam, nie lubię, ale pocztówka ładna, to wzięłam. Kolejna zakładka jest z Kawaii Scotland. Ona chyba była w wysypie paczki, w wysypie zakładek, także możecie sobie sprawdzić poprzednie odcinki. Moja jedna z ulubionych <laughs> zakładek tegorocznych jest z Mahou Shoujo Saito, czyli z czarodziejki.net. Jest naprawdę śliczna. Ogólnie samej mangi nie czytałam i już nie będę jej kupować, bo zamierzałam, bo obejrzałam całe anime. Także polecam. Dla osób, które lubią na przykład Ao no Exorcist, to im się bardzo spodoba.
Kolejna zakładka jest z ReZero, Życie w innym świecie od zera, księga trzecia, The Truth of Zero. Tak, strasznie długa nazwa. Nie zapamiętałam, przeczytałam stąd jakby co. No i co o tym mogę powiedzieć? Nie mój styl, nie mój gatunek. Kolejna zakładka jest z Enra z piekła rodem. Nie pamiętam, czy była ta na wysypie zakładek, ale chyba tak. To jest jakieś shoujo, także też nie lubię. Tutaj jest Sketch of Life in Tokyo. Tutaj Waneko mówiło, że będzie takie dodawać do swojego zamówienia. Możecie sobie zastopować i przeczytać, bo wszystko jest tak naprawdę napisane, także nie będę już nic mówić dalej. Okej. A! Dobra, to Was nie powinno interesować. Mam nadzieję, że mi tu nie zwieje nic. Się boję trochę. Okej, pierwszą mangą jest to 17 tom Serafina. Na tą chwilę jest to ostatni wydany w Polsce, bo w Japonii właśnie wszedł 18 już, także oczywiście można zastopować zawsze. Wszedł 18, także pewnie za jakiś czas będzie u nas, ale na tą chwilę jest to ostatni. Czyli dogoniliśmy z Japonią. Wydanie japońskie. Tak. Kolejną mangą jest piąta księga Vanitasa i ona została wydana w zeszłym roku w grudniu, a ja ją dopiero teraz mam. To długa historia, słuchajcie, bo zapominałam cały czas o tej mandze, bo ona tak strasznie rzadko wychodzi. Niedługo wychodzi szósty tom, także akurat jak sobie kupię, będę w czasie. Okej, jedna z mang, na którą czekam i to mega czekam i nie mogę się doczekać 12 tomu, bo obwoluta jest śliczna, możecie sobie zobaczyć. Ewentualnie ja wam wrzucę gdzieś na społeczność, na tym, na YouTubie czy coś. W każdym razie jestem mega ciekawa, co jest dalej. W ogóle obwoluty, każda obwoluta jest naprawdę piękna, ale moim zdaniem 12 jest najpiękniejsza. Dla mnie nic nie przebije 12. Dobra, zabierzemy się za mojego kochanego grubaska, czyli Gdy zapłaczą cykady, Księga Uroczystej Pieśni, część czwarta. I to już jest ostatnia księga cykad. Ale Waneko powiedziała, że będzie wydawać jeszcze dodatki. Także pewnie będę chciała je zobaczyć. I tak... I proszę. Ja tego z wami nie czytam, ja wam tylko daję, żebyście sobie przeczytali, zastopowali. A ja sama potem będę to wszystko czytać. I na obwolucie mamy Takano. Także jestem mega ciekawa, co się stanie, bo nadal jestem ciekawa jednej rzeczy, która się nadal nie wyjaśniła, ale nie będę wam mówić, bo mi zaspoilerujecie w komentarzach. Dobra, jeszcze ostatnie dwie. Zdejmuję folię, bo ostatnia jest za Zafoliowana manga. I tak, 11. tom Szkolnego Życia. Na Szkolne Życie też strasznie czekałam i czekam nadal. I tu nie ma akurat opisów. Ale też jest mega fajne Szkolne Życie. Ogólnie wiem, że niektórzy się brali za Szkolne Życie, ale już nie chcieli czytać, nagle stanęli. Chodzi o to, że trzeba przebrnąć przez pierwsze 2-3 tomy. Tak naprawdę, jak się przebrnie, to jest mega fajne. Bo wiem, że niektórzy stopują, bo nie wiedzą, o co chodzi. Bo akcja się tak jakby zaczyna od środka i dopiero potem jest początek. Możecie nie wiedzieć, o co chodzi, jak przeczytalibyście dalej, to byście zrozumieli. To jest fajnie pokazane. Tak nie, że wszystko jest na tacy, tylko na przykład trzeba się domyślić, trzeba zobaczyć dalej, o co chodzi. Ogólnie też mega słodziaśna kreska. Jest to pod względem kreski jest to moja chyba jedna z ulubionych mang. Naprawdę. I to Megumi, tak? Megumi i Riku? Chyba tak. Muszę odświeżyć sobie wiadomości z tej manki, wybaczcie. Ostatnią już mangą jest to Yaoi od Scarlett Beriko, bo w sumie takie najbardziej lubię i takie tylko zbieram. Królowa i Krawiec. Jestem ciekawa, bo od Scarlett zawsze są hot, także... A ta jest dość krótka, jak na przykład patrzeć na Jackassa albo czwarty Oyamato Tatsuyuki. To jest naprawdę krótka. Jest tu chyba o takim projektancie tych garniturów, że jeśli nosisz właśnie garnitur od tego gościa, to masz sukces od razu na tacy. Także mniej więcej o tym jest manga. Właśnie wam możecie sobie zastopować, tak? Dzisiaj dużo gadam. No dobra, dzięki wielkie za oglądanie. To by było na tyle. Staram się być regularna, ale wiecie, jak to jest. Także mam nadzieję, że dacie mi szansę. No, to by było na tyle. Dopóki nie zrobimy remontu do końca w pokoju nie będzie filmów. Albo będą w plenerze. No dobra, bajo!